Sprawa małej Zosi, która w grudniu ubiegłego roku przebywała w łukowskim szpitalu i rzekomo była tam zaniedbywana przez personel, budzi nadal wiele kontrowersji. W piątek, 13 marca, środowisko pielęgniarskie zamanifestowało solidarność z koleżankami z oddziału dziecięcego. Kobiety twierdzą, że sprawa przedstawiona została jednostronnie i chcą rzetelnego jej wyjaśnienia. Nie zgadzają się również z obraźliwymi komentarzami i atakowaniu ich na portalach społecznościowych.
Musimy na dzień dzisiejszy stanąć w obronie koleżanek pielęgniarek oddziału dziecięcego. To, co się stało, nie odstanie się. Prokuratura bada materiał, czy postąpiliśmy źle, czy dobrze, czy wyciągnięte zostaną konsekwencje w stosunku do naszych koleżanek, ale pozwólmy działać prokuraturze. Ale nie zezwalamy i nie pozwalamy na to, żeby tak były oceniane pielęgniarki przez wszystkie media. Jako zło, jako osoby bezduszne, jako osoby leniwe, jako osoby, które siedzą i piją tylko kawę. Szanowni Państwo, nie można w ten sposób. My już pracować dłużej nie możemy pod tą presją. Jesteśmy szpitalem z akredytacją z ISO. Nikt nam nie dał tej akredytacji tak za darmo. Wszystkie wymogi, jakie trzeba było spełnić, spełniamy. Kwalifikacje, jakie trzeba było spełniać, spełniamy. Normy, które nam ustalił minister zdrowia, spełniamy. Ale cały czas Związek Zawodowy Pielęgniarek i Położnych, Naczelna Izba Pielęgniarek i Położnych stawiała problem, że nas jest za mało. To system odpowiada za to wszystko, co się stało. Dzisiaj w Łukowie, ale jutro w innym szpitalu będzie to samo. I co zrobimy? Też taką samą nagonkę na środowisko pielęgniarek i położnych? Dzisiaj z nami są tu w naszej grupie pacjenci. Jeżeli ktoś chce się z pacjentów wypowiedzieć, jak jest w naszym szpitalu, może jest i źle, może się nie uśmiechamy do wszystkich, ale musicie też sobie, musicie z nas zrozumieć, że jesteśmy przemęczone i czasami nie mamy ochoty, żeby się uśmiechać. Ale nie mamy też złej intencji, żeby nie pomóc drugiemu człowiekowi. W tej chwili mamy okres Wielkiego Postu. Wszyscy chodzą do kościoła, na drogi krzyżowe. Wszyscy się modlą, tak? Tylko że w stosunku do pielęgniarek takie obelgi są kierowane. Chodzimy po różnych urzędach i też czasami nie każda pani się do nas uśmiechnie. Możemy też od niej oczekiwać uśmiechu, zadowolenia.
Różnie to bywa. Życie jest życiem. I nie pozwolimy na to, żeby zostały osoby ukarane za coś, czego nie dokonały i nie są winne. Pozwólmy na to, żeby prokuratura to oceniła.
Proszę Państwa, jestem babcią dziecka, które miesiąc temu właśnie opuściło oddział dziecięcy naszego szpitala w Łukowie i muszę stwierdzić, że nie da się już słuchać tych wszystkich komentarzy, które do tej pory się pojawiły, szczególnie w tym ostatnim tygodniu, na temat pań pielęgniarek. Proszę Państwa, jak tu wszyscy stoimy, obojętnie czy jest to mężczyzna czy kobieta, wszyscy wiemy, jak wygląda dziecko, które ma rotawirusa, które ma silną biegunkę, tego nie można opanować w domu. Proszę Państwa, zdjęcie również rok temu ma identycznie zrobione moja wnuczka. Po prostu tak to wygląda, a nie inaczej. Ale proszę Państwa, nie można zrobić takiego zdjęcia, żeby obiegło całą Polskę, żeby były fałszywe komentarze odnośnie pracy pań pielęgniarek. Powiem szczerze, ja jestem zadowolona. Już nie po raz pierwszy, bo miałam swoje dzieci również chore, które przebywały na oddziale i muszę powiedzieć, że nie wyobrażam sobie tej osoby, która zrobiła to nagranie telefonem komórkowym, bo zastanawia mnie inny jeszcze aspekt. Ja poszłam troszeczkę dalej i zastanawiam się, co by się stało, gdyby ta pani, która nagrała telefonem komórkowym ten film, wzięła to dziecko na ręce, bo twierdzi, że się nim opiekowała. I to dziecko, bo jednak śliskie, no bo niestety, no nie oszukujmy się, była to silna biegunka, by jej się wyśliznęło z rąk. Na tym oddziale są potrzebne szczególne osoby, które po raz pierwszy się wkują dziecku, które nie będą się wkuwały dziecku 6 razy. Chyba jak serce boli, bo ja wiem, jak to wygląda, gdy miałam swoją wnuczkę na oddziale. Chyba serce boli, jeśli ktoś by kuł moje dziecko 5 razy, a nie jeden raz. To jest bardzo ważne. To jest bardzo ważne, żeby te panie właśnie z tak dużym doświadczeniem pracowały na tym oddziale.
Zarzuty, jakie przedstawiają media, są bezpodstawne. Na pewno bada tą sprawę prokuratura i z tego bardzo się cieszymy i wierzymy bardzo w to, że będzie to potwierdzone. Ja chciałabym tylko poprosić panie, żebyście wiedziały o tym, że i ja, i dyrekcja bardzo wspiera i pielęgniarki oddziału dziecięcego, i was, bo dotyczy to nas wszystkich. Jest nam bardzo przykro, że te opinie są tak druzgocące. Zdaję sprawę z tego, że jest wam trudno w tej sytuacji i pracować, skoncentrować się. Bardzo proszę, żebyście bardzo uważnie pracowały, bo wiem, że bardzo łatwo jest popełnić błąd. Wiem, że bardzo odbije się to też na psychice pielęgniarek, do których Były zarzuty, więc ogólnie do oddziału dziecięcego widzę, jak bardzo cierpią. Staramy się uspokajać, tłumaczymy, żeby przeczekać ten czas, tak? I mam nadzieję, że tutaj nic złego się nie stanie. Chciałam wam powiedzieć też, że dużo wsparcia mamy ze strony rodziców, szczególnie rodziców innych dzieci, które leżały w tym oddziale i jest nam to bardzo teraz potrzebne. Bardzo proszę was, żebyście też nie wdawały się w dyskusję, czy też między sobą nie krytykowały sytuacji, która może się zdarzyła, raczej się nie zdarzyła i żebyśmy wzajemnie sobie też nie szkodziły. Bardzo nas boli to, że tak bardzo obciążone jest środowisko pielęgniarek i że media w większości, szczególnie te ogólnopolskie, przedstawiają tą sprawę z jednej strony, jakby zatrzymując się na tym jednym fakcie i nie mówiąc o tym, jak naprawdę nie badając nawet tego, jak ta sytuacja naprawdę wyglądała. Więc chciałabym, żebyście były spokojne, bo taka sytuacja nie wydarzyła się.
Ja jestem zadowolona jako mama z oddziału. Mam dziecko niepełnosprawne, często jestem na różnych szpitalach i proszę mi uwierzyć, że to nie jest wina tych pań, tylko jest wina naszego systemu, który jest zbyt mało pielęgniarek na oddziałach, które mają za mało tych pań po prostu jest, a my jako rodzice też oczekujemy, że każda pani przyjdzie, że tak powiem, na pstryknięcie palcem do naszego dziecka, no bo ono jest najważniejsze. No proszę zrozumieć też te panie, no system, po prostu nasz system trochę kuleje. Brakuje pań, powiedzmy zaraz odejdą te nasze te panie na emeryturę i wtedy jeszcze będzie jeszcze gorzej. Wtedy nie wiem, czy takie nagranie służy naszemu szpitalowi, w ogóle naszej pracy pielęgniarek.
Oglądałem reportaże. Jedna wielka manipulacja medialna. Jedno zdjęcie złośliwych rodziców wpłynęło i zniweczyło dobrą, ciężką pracę długoletnich pielęgniarek. A jeden stolec dziecka zaważył albo miał ważyć o życiu i zdrowiu tego dziecka. Telewizja powinna jak najszybciej sprostować zagadnienie i sprawę, przeprosić pielęgniarki oddziału i dyrekcję szpitala. Dziękuję bardzo.